Kenji Kazama jest uczniem drugiego roku w Fuju High, który jest również niesławnym przestępcą w tej samej szkole. Ma własny gang, który nazywa się Kazama Party i w przeciwieństwie do innych członków gangu nie posiada żadnych specjalnych ani niezwykłych cech poza twardymi, kolczastymi włosami i umiejętnością bycia heteroseksualnym. Celem jego gangu jest rządzenie szkołą pewnego dnia za pomocą pięści, a raczej ich pięści. Ponadto jest członkiem Game Creation Club Temp, do którego został zmuszony przez jego członków. Przegląd. Kenji jest również członkiem Game Creation Club Temp po tym, jak został zmuszony do dołączenia do niego przez pozostałych czterech oryginalnych członków, w tym Hitosu Karasuyama, Sakura Mizukami, Roka Shibasaki i Minami Oosawa. Później członkowie klubu nazywają go żywiołakiem Wind ze względu na jego imię. Kenji jest również starszym bratem Noe Kazama i synem, starszym dzieckiem Kiku Kazama i Kenichi Kazama. Osobowość. Pomimo bycia przestępcą, Kenji ma zaskakująco miłą i honorową stronę. Zawsze jest chętny pomóc każdemu w potrzebie, ponieważ obiecał, że jako dziecko będzie z Shon Konekone. Przykładem tego jest pomoc w uratowaniu Takao, który został zaatakowany przez 50-50 Fujisaki, który miał zboczone intencje podczas wstępnych przygotowań do walki o torbę Roka. Jednak przez większość czasu jego osobowość może być bardzo szorstka i głośna. W rezultacie, oprócz jego wyglądu i reputacji w gangu, inni uczniowie nadal się go boją. Ma silne pragnienie, aby być najsilniejszym w szkole, ale przeszkadza mu fakt, że większość dziewczyn w szkole jest silniejsza od niego. Zazwyczaj gra poważnego człowieka w wielu sytuacjach klubowych, często komentując fakt, że większość członków to dziwacy pomimo swojej przestępczej osobowości, nadal udaje mu się przyciągnąć uwagę niektórych dziewcząt, takich jak Roka Shibasaki, Funabori i Takao. Ponadto Kazama jest dość konkurencyjny, ponieważ jest skłonny zaakceptować wszelkie wyzwania, aby tylko udowodnić, że jest lepszy od swoich przeciwników. Przykładem tego jest sytuacja, gdy próbował pokonać Rokę Shibasaki w grach, a nie siłą fizyczną, ze względu na jego zasadę, aby nie bić dziewcząt tylko po to, aby móc być numerem 1 w szkole. Tło. Kenji, Ataru Kawahara, Yokoshima i Hiroshi Nagayama są przyjaciółmi od czasów Akademii Fuju. Nie wiadomo, czy znali się wcześniej w przeszłości. Kazama Party było na dachu najwyższego domu towarowego, gdy nagle wybuchł pożar na dole.
Shon Konekone nagle pojawił się z liną, która pozwoliła im bezpiecznie zejść z dachu, ratując im życie. Jednak Kazama nie był zadowolony, ponieważ nie chciał zawdzięczać życia temu staremu pierdzielowi. Shon powiedział mu więc, że może spłacić dług wobec niego, jeśli obieca pomóc każdemu, kogo zobaczy w potrzebie, tak jak on pomógł jemu po dołączeniu do Fuju High. Kazama, Yokoshima i Nagayama stali się przestępcami, podczas gdy Ataru dołączył do Rady Uczniowskiej jako wiceprzewodniczący. Jednak pomimo swoich stanowisk, nadal pozostają bliskimi przyjaciółmi. Kazama później został zmuszony do dołączenia do Game Creation Club Temp, co oznaczało początek serii. Pewnego dnia Kazama Party zauważyła ogień wydobywający się z pokoju klubowego i natychmiast pomogła mieszkańcom dostać się do środka. Po serii wydarzeń Kenji staje się częścią Game Club, który jest odczuwany z ekscentrycznymi postaciami. Kenji codziennie musi radzić sobie z dziwacznymi wybrykami swoich klubowiczów. Jest też znany jako Lokaj Hitos ze względu na swoją częściową rolę w rozbiciu niesławnego szkolnego gangu.